Cześć SQL-ki. Dzisiaj poważna sprawa. Zauważyłem, że więcej subskrybentów mojego kanału jest wśród informatyków niż wśród analityków. Czyli no, trzeba być poważnym tutaj, bo oni, poważni ludzie, informatycy, coś z tego czerpią. No to dzisiaj jest odcinek specjalnie dla nich. Żeby być poważnym człowiekiem wśród informatyków, no to trzeba mieć czarny sweter. Niestety oni innych gości niż ciemnoswetrowych nie słuchają, więc specjalnie dzisiaj się ubrałem dla nich. No to posłuchajcie mnie, informatycy. A analitycy oczywiście mogą patrzeć. Zainstalowałem sobie specjalnie na tą okazję Oracla. Oracla w wersji XE Express, czyli za darmo. Można sobie ściągnąć 3 minuty i zainstalować. To, co widzicie na ekranie, to jest SQL Developer, to jest takie narzędzie dla Oracla, dokładnie takie samo jak Management Studio dla SQL Servera, czyli po prostu interfejs bazy Oracle. Programiści SQL-a doskonale wiedzą, o czym mówię. Można to zainstalować w 3 minuty, tak jak mówiłem. No to po lewej stronie mam bazę XE i na liście tabel mam standardowe tabelki bazy Oraclowej, nic tu nie jest zmienione. Ale przejdźmy na chwilę do naszego Excelka. W naszym Excelku zróbmy sobie nowy plik. W tym pliku wejdźmy dokładnie na nasze stare śmiecie, czyli dokładnie tam, gdzie wchodzimy za każdym razem. Możemy sobie pooglądać oczywiście ten arkusz jeden, ale to on nic nie wnosi. No jest, po prostu jest. Ale ja specjalnie w tym SQL-u dzisiaj skasuję wszystko i wkleję coś poważniejszego, a mianowicie, no nie jestem w stanie tego napisać z ręki, bo trochę długie, no to posłużę się po prostu przeklejką. Kopiuj do query, wklej i uwaga, naciskam OK. O, tu nic nie ma, a ciekawe dlaczego. No to zobaczmy do SQL Developera. A w SQL Developerze, czyli w bazie Oracle, poważnej bazie serwerowej, klikam odśwież tabelki. O, nowa tabela. I nawet jakieś dane w tym są.
No to jeżeli Wam coś, drodzy moi, przypomina, że na przykład macie jakieś budżety w Excelu i chcecie zasilać tymi budżetami bazę danych, poważną bazę danych po to, żeby na przykład porównać te budżety z wykonaniem i do tego kupujecie za miliony jakieś hurtownie danych zarządzane przez wielkich czarnoswetrowych informatyków, no to jak widzicie, nie ma to najmniejszego sensu. To można zrobić w 30-letnim query tak. To co, informatycy?